Przechodzisz na B2B? Możesz się zdziwić. I to boleśnie. Myślisz, że od razu wchodzisz na ryczałt i płacisz mały ZUS? Stop! Jeśli świadczysz usługi dla byłego pracodawcy, nie możesz. Skorzystać z ulgi na start, przejść na mały ZUS, rozliczać się ryczałtem lub podatkiem liniowym z tych usług. Uwaga! Zakaz dotyczy tych samych obowiązków, które miałeś na etacie. Formę opodatkowania wybierz dobrze. Skala podatkowa 12 lub 32%, ale masz dostęp do ulg. Liniowy 19%, stała stawka bez ulg. Ryczałt 8,5, 12 albo 15%, ale nie każdy może z niego skorzystać. ZUS płacisz sami, to dużo. Ulga na start 6 miesięcy. Mały ZUS 2 lata, potem pełny ZUS. Ale jeśli świadczysz usługi dla byłego pracodawcy, zapomnij o ulgach. L4, urlop, ochrona nie istnieją. Jesteś sam sobie sterem. Księgowość? Nie żałuj na nią. To twój doradca, nie tylko osoba od faktur. Nie każdy B2B to złoty strzał. Zanim podpiszesz, pogadaj z księgowym, zapisz, udostępnij i nie daj się naciągnąć na pozorne oszczędności.